O Boże, nie ma mojej kamery. O Boże, kamera gdzie jest?
Thank you. Dobra, moje stanowisko robocze. Moje stanowisko robocze, panowie.
Proszę wchodzić, proszę wchodzić.
Dziękuję.
I do widzenia.
Moje stanowisko robocze. Poproszę moją skórę.
Zobaczcie, co tu jest.
Skóra, legalny przedmiot. Ja tu robię, ja tu robię rzeczy ze skóry. Czyli z skórzany ten.
Panie, on co może zrobić zbroję.
Okej, tutaj włożymy spodnie.
Cześć. Oki, to my tylko jesteśmy.
Dobra, to włożę
Panie...
tutaj, ała. Co, ja tu wkładam legalne przedmioty.
Wy...
Dobra, teraz czapeczka.
Proszę, wychodzimy.
Poczekaj, jeszcze nie zrobiłam normy roboczej.
To jest The Escapist, ludzie, tak, The Escapist.
No dobra.
Wynocha. A ze mną jest Hubi Gulczyk i Adi.
Dobra.
Ej, sorry.
Ała.
<laughs> Sorry, sorry.
Walnął mnie ktoś z łapki.
Za chwilę pana wal.
Elo. Dobra.
Otwieraj mu te drzwi, wio.
Dziękuję.
Dobra. Oj, sorry! Sorry. Sorry. To później...
Klatę schowam, które dostałem od moich pracowników. Szafie wezmę tu. To wezmę tu. To ma Subwayser. To ma Subwayser. Mhm. Dobra. Spuszczamy wodę. I wychodzimy na południowy apel. Co, ja się znam na The Escapist jeszcze.
Proszę pana! E, e, dzień dobry, ale dzisiaj ma pan dożywotni zakaz wychodzenia z więzienia. Idziemy na spacer. Ej, daj mi linę, ej, ej, daj mi linę, ej, szczytuj linę, żeby nie było, żeby mógł cię ciągnąć.
Tak jest.
Ej, szczytuj linę, szczytuj linę, dajże. Linę daj, o.
Masz pan smycz się. Nie możesz?
Nie mogę, nie mogę, nie mogę na ciebie.
Ej, no to poczekaj, wędką możesz, poczekaj, patrz.
Wędkę dawaj.
A to się będę, wędka najlepsza, panie, patrz.
O, dawaj pan wędkę.
Masz. Ciągnij mnie pan.
Idziemy, panie.
E, źle zaczepiłeś. Na mnie, na mnie, na mój łeb.
<laughs>
Rzuć mi w łeb.
Rzuciłem. Rzuciłem, ale...
Panie, ty to nie umiesz robić, ja ci pokażę, jak to się robi.
Nie, panie, panie drogi, funkcjonariusz, panie! Idź pan z nim na spacer, bo zwariuje.
Tak.
Panie, panie, idzie pan z nim na spacer. Otwórz, otwórz.
Tak jest, ja już...
Otworzyłem pan drzwi, proszę. Idziemy na spacer, wio.
Już idę.
Wio. Ruszaj dupę.
Jas. Ała. Bo mam, mam zacząć biec, czy co?
Na spacer, kurde, na pole.
Ja nie mam roboty na polu, ale okej.
Na spacer mówię, poza więzienie.
A, dobra.
Pan, pan Hubert z panem pójdzie, proszę. Ale panie Hubert, ma pan szybko iść. Za nim, tuż za nim. I go bić. I ma cały czas mieć smyczy.
Ja już czekam. Ała.
Wchodzić, wchodzić.
No, otwórzcie mi.
Idź pan. Idź pan i otwórz mu pan.
Drugi personel to co?
Wchodzić. Idź pan z nim, Hubert. Idź pan, Hubi, z nim.
Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam.
A ja zobaczę, co on tu tworzy. Czy to jest legalne?
Bam, bam, bam.
Zrobił dzisiaj skórzane, kurde, jakieś gówno.
To nie, to są tylko leginsy, panie. W Escapist tak było. Aha.
Panie, wracać z nim już!
Utknęłem.
Panie, wracać! Panie, wracać! Wracać!
Utknęłem.
Proszę wracać!
Panie, masz kilo? Bo ja... O. Thank you. No, ja sobie wezmę grzebień do ręki.
I wracać! I wracać do więzienia!
Tak jest.
Wracać już!
Tak jest. Dobra, już idę. Bo co mi zrobisz?
Wracać!
Jestem wyposażony w legalny przedmiot, który może podjarać.
Nie jest panu podejrzany! Koniec, to jest...
Ucieczka!
Dojedź, dojedź, ja się tam nie boję, cholera!
<laughs> Uj. Czym?
Rób mu pułapkę, rób mu pułapkę!
Ucieczka! Muszę uciec.
Nie tak łatwo! Panie, ej, Kubik, bądź w więzieniu!
<laughs>
Bądź w więzieniu, panie! Żeby go wiesz pan co! Ja się nie boję!
Pal się!
Nie zapalę się, gówniarzu! Za chwilę przestanę! Jeszcze się palę!
Tak, najlepsza ucieczka.
<laughs> Na jednego hita jest! Masz, masz! Kurde, zabił mnie!
Skończyła mi się zapalniczka, nie.
<laughs> Tak.
Nie. Nie to. Tylko nie to.
Gdzie, gdzie on jest? Panie, gdzie on ucieka? Nie widzę pana. Gdzie wy jesteście, ej? Gdzie jest? Kubik, gdzie ty jesteś?
Aha, nie wiem.
Tu... O fuck, go tu idzie! Ej, chodź do więzienia, szybko, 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 szybko.
Tak, miałem niezłą próbę, siedzę w więzieniu. Idę spać. Elokalia.
Panie, wraca pan do więzienia? Proszę zamknąć drzwi. Zamknąć drzwi.
Ja leżę w więzieniu.
Zamk... Otwierać! To dobrze. Ej, tu właśnie.
No to właśnie
No, ale będą jaja, ja pierdzielę.
policjantów. Jeden się zajmuje drugim.
Jest jeden więzień na razie.
Ej, chodźcie spać.
Otwieraj.
Al albo mam lepszy pomysł. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę go pilnować.
Ała.
Proszę.
Jaram. Jaram.
Mam miecze go na dwa, dwa hity.
Dobra.
Ej, tam w kibelku jest zapalniczka. Kurna, ja... Ej, ja zginąłem.
Gaście to. Gaście to lepiej. Ja to gaszę. Bo głupio postąpiłem. Gaszę.
Proszę go zabić.
Proszę.
Jeszcze raz tak coś zobaczę, to pan zginie.
Dobra, tylko wezmę sobie moją kubkę własnoręcznie przyrządzoną i idę.
Siema, Denis.
Siema, siema.
Ała. No bierz ty pan.
Apel, proszę wychodzić. Proszę zostać.
Jasne.
Idzie pan do pracy i siedzi nią od rana do wieczora.
Ej, Hubert?
Tak jest.
Hubert, fajna akcja.
Aha.
No, okej. Ja się...
Dobra, wezmę sobie, wykorzystam
Bawimy się w exciting. Du, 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 du. I siedzi pan tam od rana do wieczora.
łóżeczka.
Panie Hubi!
Ej,
Panie Hubi! O Boże, pana zamknęliśmy.
ej, Hubert?
Chodź pan Hubi!
Powiedziałbym wam, że... Ej, Hubert, powiedziałbym wam, że wy się bawicie w grę The Escapist.
No bo bawimy się.
No właśnie, bo się bawimy.
To,
Ja robię tylko ubrania i wsadzam do skrzynki.
Ej, to jest, to jest najlepsze.
To, to nie jest nielegalne, żeby wsadzać do skrzynki ubrania.
No właśnie.
Dobra, teraz bluzeczka. Do skrzyneczki będzie. I czapeczka.
Ej, kto z was jest youtuberem?
Ja jestem, ja jestem, ja jestem. Ja też jestem. I to się nagrywa, i to się nagrywa wszystko.
No właśnie, nagrywamy The Escapist w Minecrafcie.
Wiem, wiem. Wiem.
Oki. Oki.
Łódki.
Do widzenia, już do roboty, do celi wracać.
No panie, ja to... A dobra, dobra, to się schowam skórę.
Ej, kto ma z was Warframe'a?
Ja mam, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
Wracać.
Ja muszę coś zjeść, ja muszę zjeść moją zupkę.
Ej, czyli wszyscy trzy tylko i... Ej, kto ma Warframe'a, ten powie, kto ma i, i nazwę.
Ja mam. Ej, cicho, bo mi się tu The Escaping. Ja też mam, ja też mam hubi, ale wiesz, my się tu The Escaping bawimy, więc.
Oluju, żyję.
A potem gracie, ej, a potem gracie.
Proszę, do celi. Tak, potem gramy do celi.
Tak, tak jest. Tak jest. Zapalę sobie światło, żeby było mi milutko. Usiądę sobie na łóżku. Wezmę sobie troszkę więcej jedzonka.
Co pan robi? Tak, kurna!
Ej,
Jedzenie biorę!
ej, a wy subskrybujecie tego youtubera Mandzio?
No tak, inaczej byśmy w The Escapist nie grali.
No.
Jest na P S cztery The Escapist.
Ja go też chcę.
Ej, ej, sorry, Denis, sorry, ale muszę cię wywalić. I Kubala też.
Co wy tu robicie?
Żeby pan nie wychodził. Ale drewno się spali.
No raczej. Panie, więc lepiej ratuj, bo ja się tu spalę.
Teraz to... Teraz to, ej!
Panie, ja się tu spalę.
Szybko, szybko, Ga, szybko, gaś to, gaś to, gaś to! Łapką, cholera! Łapką to gaś!
E, panowie, znalazłem coś podejrzanego w skrzynce mojego przyjaciela.
Co?
Osiem żelaznych krat.
Kurda! Daj pan te kraty!
Panowie, tylko mi otwórzcie mi.
Ale zgaś to! Kupi! Kupi, gaś to! Kupi, gaś to!
Łapką, a czym? Łapką. Help! Ja się tu spalę.
Ej, ja w, ej, ja w ogóle niszczyć klocków nie mogę. Ej, coś ty mi włączył.
Tracę przytomność. A, bo...
Ej, coś...
Poczekaj. Bo jest na przygodzie.
No to, to no właśnie, no.
Macie. Nie musicie teraz jeść.
No ale nie możemy też niszczyć, cholera, bloków dodaj. Weź nam tu włącz.
No dobra, wam już tak szczerze włączę.
O.
Ale weźcie to zgaście.
A co robimy?
Jej, bo ja muszę wam te kraty dać. Bo teraz będę grzeczny. Dobra.
Oddawaj kraty.
Dobra, już dobrze, tylko je znajdę w jakimś... Tu są. Dobra, masz, panie. Znalazłem to w jego biurku, proszę. Za tobą. Znalazłem to w jego biurku.
Patrzę, co wy tu macie. Za otwieraj to!
Grzebienie.
Otwieraj to! Ty kry, otwieraj to! A no to ja!
Hubi! Hubi! Przestaniesz się drzeć?
Nie, ja mu dawałem tylko kraty, które znalazłem w tamtej tej.
Dzisiaj chowam patyk. Dzisiaj chowam. Od rana siedzisz znowu od dziewiątej godziny.
Dzień dobry.
Mam kraty. Dziewięć krat. Ej, wiem, co zrobimy! Ej!
Zakratujecie mnie.
<laughs> Skąd widziałeś?
Bo jak kraty i pomysł, to wiedziałem, że zakratujecie mnie.
Ej! <laughs> Ej, Hubi, Hubi, patrz na to, Hubi! Więzień ucieka! Więzień ucieka! Ej, więzień ucieka! Więzień ucieka! Hubi, Hubi! No ucieka!
Ja nie wiem.
Nie powiem, powiem tylko dał swoje nielegalne przedmioty.
I bardzo dobrze.
Nie. Ała. Bo zaraz mnie do izolacji.
Trzeba mu zrobić.